Co to jest? O! Nie wiem, o co chodzi, widzowie, ale przed chwilą chciałem nag- nagrywać i nagle coś się stało. Sam nie rozumiem, o co chodzi tu. No ale dziwne. Jak było chyba u... jak było widać u góry, to chyba to będzie co dziesięć minut. Chyba. Co to było? Ja cię. Nie rozumiem, ale... No bo ma być za ile? Za szesnaście, za szesnaście minut aktywizacja. To to tu. Nie wiem, co tu się odwala. Co to jest? Czemu ja tańczę? Co tu się dzieje? Co, o co tu chodzi? Nie rozumiem. O co tu chodzi? Nie rozumiem tej gry teraz. Co tu się dzieje? Jakaś impreza. I co tak będzie przez dziesięć minut, czy, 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 czy przez piętnaście minut, tak? Co tu się dzieje?
It's raining tacos.
Dobra, może będę tak robił, bo to lepiej wygląda.
Raining tacos.
Cała ziemia... Cała ziemia się robi jakaś ciągle kolorowa. Się zmienia. Może... O. Sprzedaję, sprzedaję. A może większa szansa na coś fajniejszego? Co to kupiłem na plus marchewki i truskawki. Truskawki. Bo ja chciałem robić, żeby jak największe owoce, ale nagle całkiem wszystko mi zepsuło plany. Jakaś muzyka i to jakieś czarne kółko. Było jeszcze czarne. Nie wiem, o co chodzi. Całkiem zmieniło moje plany, ale dobra. Jak już tak jest, to już będzie.
Wracając, wracając do odcinka. Miał być jutro, ale wyszło, że dziś będzie. Że będzie dzisiaj odcinek. Tak wyszło. I będę sadzić. No jak, żebym miał jak największe owoce, czyli jak ten kokos. Więc ja wyciągam rzeczy. I to interesuje, co to jest, co będzie. Niektóre rzeczy, bo nie, bo nie wszystkie będą. O. To, co to jest? To jest? To jest coś zielonego. <clears throat> Albo nie wiem, co to jest w sumie. Na razie nie będę tego sadzić. No to zacznijmy od tego. Od jabłka. Takie drzewko. Konewka. Gdzie jest konewka? Tu. Dobra. I sadzimy. I podlewamy. <clears throat> Dobra. Tamte było małe. Czy w tym będzie dobrze? Czy będzie tak? O, o ja cię, jakie malutkie. Niczego nie, nie miałem chyba. Dobra, podlewamy. No takie same. Od razu likwidacja. Czemu nie mogę podlać? Co jest? O dobra. I nie mogę podlać. O, mogę już. Dobra. Mm, no to jest, to jest spoko. Um, to sobie może gdzieś odłożę. Albo nie, zostawię sobie. To na razie w tym miejscu zostawię. Podlewamy kolejne. Czy... O, mały. To nie jest to, co mi przed chwilą prawie urosło. <clears throat> Podlewamy. O, o cię panie, co to jest? O, właśnie to. Znowu jest to. Nie roz...
Co jest? Co jest? Co jest? Ej, może doskoczę? Nie! Doskoczyłem! Z mojego parkuru. Co jest? O, teraz mam nadzieję nie warto skakać. Bo grawitacja jest taka. No, cóż, muszę tak zrobić. O. Tylko teraz nie skakać. Bam. Ile mam w ogóle bambusów? No tak, to usuwamy. O, w końcu się skończyło. Sprawdzamy, co jest w sklepie. Czy coś fajnego, czy nie. No nie ma. Co to? Dynia. Zakupię dynię. Jest, no jest taka kiepska, ale lepiej coś zakupię. Nie. Hmm. Może te bambusy zbiorę. No chyba tak zrobię właśnie. Zbiorę te bambusy. Bo są tu niepotrzebne mi. A co? Man? Nie rozumiem. Nie umiem za bardzo po angielsku przetłumaczać wam. Co to zaś jest? Impreza? Impreza? Nie. To się odwa... A zaś to samo. No okej. Już będzie. Trochę warto nie skakać. Nie wiem, o co chodzi z tym kółkiem na razie. Nie mam pojęcia. A na razie to będę sadzić. Tak sobie zrobię. <clears throat> Będę po dwie sadzonki sadzić i podlewać. Mam wrażenie, że, że jak to jest, to nie mogę podlewać. Że się ciężej podlewa. O, w końcu się skończyło. Słyszałem, że ponoć zaniec tej sowy ma być. Zamiast tej sowy to będzie jakieś pszczółki będą.
Tylko jak ja za bardzo nie wiem, jak to będzie wyglądać. Więc dlatego... Co za pięć minut? Na siedem minut, a nie pięć. Za siedem minut dopiero jest. No, będzie czułka zaniosłowy. Nie, chyba mniejszego nie da się. Happy Run? No co mam uciekać? Hun, run, ry, run. Nie wiem, ja po prostu um, będę ignorować te może napisy. Nie wiem, czemu mam uciekać. Mm, malutki do porównaniu z tamtąd. Czemu nie mogę podlać? Mm, no też taki. Tu i tu. Malutki. Ten i ten na pewno. Nie będą rekordem, rekordzistami w moim ogrodzie. O co chodzi? Dobra. A, te muzyki. Te tańczenie. Co tu się odwala?
Just open your mouth and close your eyes.
Ja cię. Co, co tu się odwala?
Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat.
Hmm.
It's raining tacos.
Nie wiem, o co tu chodzi. Gra... <clears throat> No, gra trochę buszuje. Jak to wygląda z moim skinem? Moim awatarem. Źle to wygląda. Co to było? Ja nie widzę. A, no tak, nie będę mógł widzieć. Muszę tak, niestety.
Raining tacos.
Co to było?
Raining tacos.
Co? Co to jest? Nie wiem, podleję. Chyba kaktus, jak się do... jak dobrze mówię.
Raining tacos.
Tak, kaktus. Malutki. Można mieć na pewno większe. W końcu się skończyła tam ta muzyka. A sobie zrobię może tak. Dobra. Wracając. Osadzę. No te duże są trochę takie rzadsze jakby. Czy mniejsza szansa, że takie dużo urośnie. Czy będzie? Malutki. Czy ten będzie? Ten też jest malutki. Jeszcze w trzech zostało kaktusach nadzieja. Co wątpię, ale może się uda. Podlewaj. Dobra. Mm. Nie widziałem większe. To też malutkie. W ogóle box był do otwarcia. Tak, ready jest. No niestety. No niestety. Ostrasza od dla rub... Ostraszacz na wróbla. To jest, to jest kukurydza. Melony nie. Bambus. Nie, bambusy nie. Tomato. Nie. Kokos. Da się, widziałem, że jeszcze wie, o wiele większy. W tej grze mieć tylko taki kokos o wiele większy. <clears throat> Więc robię kolejne sadzę. No i nie rośnie. Kolejny. Coś za dwie minuty. Za dwie minuty też noc. Fun. Dobrze nie przeczytałem po angielsku. Muzyka kolejna jakaś. Czemu? On to jest ten. Dobra. Czemu niebo jest trochę żółtawe? Co to jest?
O mój Boże. Co to jest? Nie mam pytań. Jest coś fajnego? Nie ma? A tutaj czy będzie coś fajnego? To? Konewkę może kupię? I nic nie ma. Co tam pisało? Nie wiem. To będzie może trzydzieści to tam. Przyjdę. W sumie zaraz jest i tak. Ha, ha, ha. No co ktoś się śmieje? To ma to. Ku- <clears throat> To. Co to jest? Buler. Buler. Nie umiem, nie rozumiem. To może... Mm, to był trochę duży urósł. To... Ja ci muszę już... Muszę zobaczyć, co się odwali. Gdzie? A czemu ja nie tańczę? Dobra, już. Zobaczmy, co tu się odwali. Trzy, dwa, jeden, go. No i? No i co? Koniec?
Five, four, three, two, one.
Co tu się dzieje? Może będę zbierać? Lepiej, żeby... Jacie! Jaka animacja! Śpi pszczółka. No i co ona robi? Ugryzie? Tak myślałem. Tak myślałem, że to zrobi. I zrobi ul pewnie. I pewnie zrobi... Nie, nie zrobiła jednak ulu. No i co? Już? Aha, czyli no nie. Pszczółki do mnie lecą. Co jest? Pszczółki! Boom best. O, nowa jakaś nazwa. Happy. Happy. Czy jakoś tam.
No, ci po prostu teraz nie będzie nocy, tylko będą pszczółki sobie. Pszczółki co godzinę czy tam. Nie, nie to do końca jest. Będą wylatywać. <clears throat> Czy są nowe rzeczy w sklepie? Nie ma. Gdzie? Nie zdążyłem. Nie wiem. Tam. O nie, to jest to samo miejsce. Gdzie to jest? Nie ma. Nie umiem znaleźć. <clears throat> Ojej, oj, to będzie, to będzie ciężkie. Nie wiem. To? O, ci nic nie dostałem po prostu. O, mango. Mango, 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 mango. <clears throat> To będzie trochę chyba trudniej. O ja ci, jakie lagi. O, widz do mnie dołączył. O co tu chodzi? To jest to? O co tu chodzi? Ja się. Ale to będzie trudno je odróżnić od tych, od tych, co będą wolno uderzone przez piorun. Chyba. To jest to. Jest to. <clears throat> Ludzie dawają tej królowej chyba pszczółkę. Albo może sobie dam na koniec. Może dam sobie na koniec. Bo jak to będzie się pojawiać, znaczy nie pojawiać, tylko będą mi robić, to ja będę zbierać. Bo to będę robić, tylko <clears throat> strasznie laguje. O, mango kolejne.
Możecie też zas- zasubskrybować i zalajkować. Jak możecie. Było fajnie bardzo. Co on ciągle dołącza? Widz. Dobra, nieważne. No właśnie, to nie ma sensu dawać, bo zaraz będę mieć kolejny i nie będę wiedzieć, gdzie to dać. Znaczy, gdzie on będzie. Nie wiem, może spróbuję tym razem. Och, sklep. No i gdzie są nowe owoce? Mango? To jest na swoim miejscu. Jak było, tak jest. Nie wiem. Tylko czemu tu... Gdzie to dać? Ho? To pewnie myślę, że czwórka może? Nie, to jest mniej. Trzy. Źle klikam. Nie te miejsce. Trzy. To jest to. Masz. Jedz. Jedz. Jedz! Czemu ty nie chcesz? Czemu ty nie chcesz jeść? Pszczółko! Pszczółka je... Maja, co to jest? Paczka. Gdzie? Gdzieś tam. Pewnie. Nie wiem, nie wiem, co tu się wyprawia na razie. Hmm, może to? Proszę, proszę. Daj miodzik. Proszę. Czemu ty nie chcesz? Czemu ty nie chcesz? Czemu ty nie chcesz nic? To jest to. Pszczółko, zjedz to. Pszczółka. No zjedz to. Co to są za nasionka? U! O kurde. Ale strzeliło.
O, za to samo. O co chodzi? Napiszcie w komentarzu, gdzie, gdzie to się daje, bo ja nie wiem. O, zapomniałem. Gdzie gdzieś daje się. Duży. Bo ja nie mam pojęcia. Żadnego. Ja cię, jak się ma jeża. Dużego ma. A może mu? Chyba mu. Tak, mu. O. Stryk. Rękawica Thanosa. <laughs> Nie otwiera mi. Ale teraz to będzie głupio, że będzie trzeba pojedynczo. Czyżby? A ja chyba rozumiem, o co chodzi. No co ty robisz, widzu? No co mi, widzu, zasłaniasz? A, to będzie co dwie minuty robić się. Chciałby... O, skąd to się leje? Chyba to powinno być tutaj zakręt i tam. No chyba to nie wyszło. <clears throat> Nie udało się mi. I co? Tak co dwie minuty będzie robić miód? Poczekajmy. Poczekajmy. Ja sobie to polubię to. Polubię sobie to dałem. Dobra. A ja lecę dalej sadzić. Sadzić. Mm. Może to posadzę. Wątpię, że będą coś dużego. No tylko te duże lubię takie rzeczy. A, konewka. Mm. No niestety nic. Wiem, że one są bardzo małe, ale są też te większe. Może będzie coś trafię. To by było fajnie, jakby trafił. Tryb podlewania. No niestety nic. Nie, Nie chcę tego forsować. Dobra. Chyba już... Chyba już zrobiło się. Nie, jeszcze dwadzieścia dwa sekundy. dziewiętnaście. Poczekam chwilę. Ile mi to da? Ready. O. dziesięć! Nie tak źle. Chyba to zależy od wielkości. Dobra. I rób. Nie, chyba wszystkie trzy minuty. Jak wcześniej chyba powiedziałem dwie. Dobra, nieważne. No co? To wszystko. Bye bye.